Lachix, a dzisiaj robimy historyjkę. Idziemy do ortodonty i właśnie zaczynamy. Zapraszam. Dobra, idę obudzić Gabrysię. Gabrysia, wstawaj. Mamo, no daj mi jeszcze 5 minut. Dobra, ale masz 5 minut na wyszykowanie się. A po co w ogóle mam wstawać? Bo idziemy do ortodonty. Po co? Sprawdzić wasze zęby. Aha. Więc masz 5 minut na wyszykowanie się. Dobra. No, tak myślałam. Tosia, Olek, wstawajcie. Po co? Właśnie, jest sobota. Jaka sobota? Jest piątek. No ale nie idziemy chyba do przedszkola. No nie idziecie, ale idziecie do ortodonty. Że co? Do jakiej ortodonty? No, musicie sprawdzić wasze zęby. Po co? Czy nie macie popsutych? A musimy tam iść koniecznie? Tak, musicie. Okej. Macie 5 minut na wstanie. Czemu 5, a nie 10? Bo musimy zaraz jechać. Jezu, dobra. No. Wstawać. Julek, wstawaj. Po co? No bo jedziemy do ortodonty. A po co? Bo tak. Co, dobra. Muszę już wstawać? Nie no, masz 5 minut na wyszykowanie się. Wyszykowanie? Spoko, mogę jeszcze pograć? Coś ty. Ale jestem prawie naszykowany, tylko się jeszcze ubiorę jakoś. Czy coś. I umyję zęby. Jak zdążysz, ale 5 minut max. No dobra, to jeszcze pójdę spać. Czemu oni zawsze muszą spać? Nigdy nie mogą wstać punktualnie. Mateusz, wstawaj. Ja też jadę do ortodonty? Skąd ty to wiesz? No bo nie spałem, leżałem. Nie oczami? Tak. <clears throat> Nie, ale musisz nas zawieźć, bo ja chyba nie mam prawa jazdy. A no tak, zapomniałem. Ty byś w życiu ich nie obudził, bo dałbyś im jeszcze chyba z pół godziny na spanie. Nie. Tak, tak, tak. Dobra, nieważne. Dzieciaki, za 5 minut tutaj u nas w pokoju. Okej. 5 minut później. Dobra, każdy umył zęby? Tak, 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 tak. No. Dobra, to chodźcie do auta, idziemy. Spoko. Dobra, to jedziemy. Okej. Chyba zapinani? Tak. Okej, dobra, to jedziemy. Na miejscu. Mama?
Mama? No. A tak w ogóle gdzie jest tata? Tata? Tak, tata. Tata jest w aucie, czeka na nas w aucie. Mamo! Co? Bo ja się boję. Czego się boisz? Normalnie mi zęby wyrywa. To jest ortodonta, nie będzie ci nic robić. Są rzeczy dentystyczne, ale my idziemy tylko na oglądanie ząbków. Czy nie będziesz musiała nosić aparat? Co to aparat? Fotograficzny? Nie. A jaki? Taki na zęby, żeby ci się prostowały. Ach, aha. No dobra. Numerek 1. O, to my. Chodźcie. Kto pierwszy idzie na fotel? Gabrysia idzie. Dobra, przyjdę. Dobrze, usiądź tu sobie, ja ci sprawdzę teraz ząbki. Okej. No, masz trochę krzywe. Trochę. No to trochę, czekaj. Podjąłeś jakieś ostatnio zęby? Nie, bo ja mam ten. Wszystkie stałe. Okej. Dobrze, będę nosić aparat. Aparat? Jaki chcesz kolor? Niebieski, żółty, niebieski, fioletowy, zielony i czerwony. Fioletowy. Dobrze, proszę załóż. Ja ci założę. O, i tak będą ci się prostować ząbki. Zakładaj na noc i najlepiej też w dzień. Dobrze, do widzenia. Do widzenia. Kto teraz? Julek. Zapraszam na fotel. Zobaczymy też twoje ząbki. Jeden ząb masz do naprawienia. A może nosić aparat? No nie, a nie, przepraszam, dwa ząbki masz. Naprawiamy teraz, czy kiedy indziej? Możemy już teraz. Dobra, to ten jest też aparat, ale... Nie ząbki. Chyba to na ciebie. Takie mega popsute zęby, czekaj. Dobra, ten ci dam. O. Dobra. O borowaniu zębów. Dobra, teraz tylko wypłuczę to tutaj do kubeczka. Kto następny? Ale nie, ja nie chcę. Chodź, wejdę z tobą. Żeby zobaczyć twoje zęby. Oj, cię wezmę, wiesz? Trochę za wysoko. O.
Masz ząbki mi pokaż. No i to wszystko dobrze, tutaj. No, wszystko w porządku, ale najlepiej, żebyś częściej mył. Dobrze, do widzenia, do widzenia. Jest tutaj osoba? Tak. Ktoś nie, nie idę. Chodź. Nie chcę. Chodź, będę z tobą. Mamo, ja się boję. Nie bój się. Czemu ty płaczesz? Bo się boję. Nie bój się. Mam tylko się sprawdzić ząbki. No, masz jednego popsutego ząbka. Teraz naprawiamy? Czy kiedy? Nigdy! Ale trzeba naprawić. Nie, nie, ja nie chcę, mamo. No, naprawimy teraz. Nie. Proszę. A. I to było tak źle? Tak! Nigdy już tu nie przyjdę. Tak, nigdy nie przyjdziesz. No nigdy, nigdy. I słuchajcie, to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli chcecie więcej historyjek, zostawiajcie łapki w górę i subskrypcję. Bye!